Siemaneczko, witam Was w obiecanym filmiku z prezentacji komputera za 30 zł. Nabyłem go już w tamtym tygodniu, bodajże w poniedziałek albo we wtorek, ale nie miałem czasu po prostu nakręcić materiału ani wrzucić go na YouTube'a. Tak prezentuje się cały ten komputer. Szału nie robi obudowa, to nie ma się co spodziewać za 30 zł. Jako dodatek dostałem kabel SATA, kabel do podłączenia komputera z monitorem, to jest jeszcze te stare wejście. Dysk dodatkowy 160 GB od WD. O, tutaj teraz widać. Dodatkowy napęd DVD. Przyda się. Tu jest ten nowsze wejścia. Jeszcze mamy tutaj jeden napęd DVD, ale to już jest na tą starą, na stare wtyczki. Jeśli chodzi o komputer, tutaj mamy Modecom Feel 2 350 W. Nie słyszałem złego słowa na temat tych zasilaczy. Zazwyczaj one są montowane w komputerach biurowych, gdzie nie ma żadnych wymagających podzespołów. Płyta główna, nie znalazłem jej nazwy, nigdzie tutaj nie piszę, być może gdzieś tam pod kablami jest ukryte. Płyta jest na socket 939. Pod radiatorem znajduje się procesor AMD Athlon 64 3000+. To jest jednordzeniowy procesor o taktowaniu 1,8 GHz. Nikomu raczej się już nie przyda, więc pójdzie do wyrzucenia. 2,5 GB RAMu DDR1. Można by dołożyć jeszcze jedną kostkę, ale już raczej nikt z tej stacji nie będzie korzystać. Karta graficzna Sapphire X550 o pamięci 256 MB. Dużo kabli. O, i dysk Samsung 160 GB. Komputer sprawdzałem w ogóle, czy się włącza, jest na nim zainstalowany Windows XP. Nawet tutaj jeszcze jest nalepka systemowa. Komputer rozbiorę na części. Dysk też się może jeszcze komuś przydać. Sprawdzę go oczywiście, czy nie posiada jakichś bad sektorów, czy w ogóle ogólnie jest sprawny. Tak samo, czy ten dysk jest sprawny. No to już są starocie, ale może jeszcze ktoś tego używa. I wpadłem na taki pomysł, aby rozbierać takie komputery na części i za dosłownie parę złotych wystawiać na przykład taki zasilacz, taki dysk na OLX-a. Może ktoś akurat będzie potrzebował jakichś części zamiennych. Myślę, że z następnym filmikiem wrzucę link do takiego OLX-a, gdzie po prostu takie części będą się znajdywać. Będzie można to za przysłowiowe piwo kupić lub nawet mogę wysłać po zapłaceniu kosztów wysyłki.
A obudowa, no, to już staroć. Widać, że ten komputer wiele przeszedł. Wpadłem jeszcze na pomysł, żeby przedstawić Wam pokrótce, może kiedyś, mój komputer z używek złożony za 1550 zł. Tak, to jest komputer całkowicie złożony z używanych części. Składałem go około półtora miesiąca. 12 GB RAMu, Sapphire Nitro RX 464 GB, stara i5, no i dysk SSD. Jeśli będziecie chcieli, abym zaprezentował Wam ten komputer w najbliższym czasie, to po prostu dajcie mi znać w komentarzach. Na razie to tyle. A, jeszcze chcę Wam powiedzieć, że idzie do mnie kilka paczek, też z takimi okazjami. Powinny być jakoś w połowie tygodnia. Więc unboxuję je i pokażę, co jeszcze udało mi się kupić na OLX-ie za parę złotych. Dzięki, trzymajcie się, cześć.